Dzień dobry, witam wszystkich na konferencji prasowej GKS-u Katowice, na której podsumujemy rundę jesienną w GieKSie. Tytułem wstępu w GKS-ie nie zmienił się rzecznik prasowy, nadal jest nim Maurycy, któremu życzymy szybkiego powrotu do zdrowia. Ja na miarę skromnego talentu postaram się go dzisiaj zastąpić. Witam wszystkich przybyłych dziennikarzy. Jest nam niezmiernie miło, że kwiat śląskiego dziennikarstwa pojawił się na dzisiejszej konferencji. Są z nami pan trener GKS-u, pan Jerzy Brzęczek oraz menedżer Gieksy, pan Dariusz Motała. Na początek chciałbym poprosić obu panów o podsumowanie tego okresu, który przepracowali w Gieksie. Panie trenerze, panu oddam głos na początek.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja myślę, że na pewno patrząc i oceniając ten okres pracy, kiedy przyszedłem wspólnie z całym sztabem trenerskim do klubu, muszę powiedzieć, że jestem pełen podziwu dla chłopaków, ponieważ nie była to łatwa sytuacja. Patrząc przez pryzmat ilości zdobytych punktów, miejsca w tabeli, jak również całej atmosfery wokół drużyny. Myślę, że te 9 kolejek, gdzie miałem przyjemność prowadzić tą drużynę, pokazała, że jest duży potencjał, pokazała również, że są to ludzie z charakterami, którzy chcieli za wszelką cenę ten fatalny start jak gdyby wymazać z pamięci wszystkich. Pomimo również tego zakończenia dla nas niezbyt oczywiście pomyślnego, patrząc przez pryzmat spotkania z Zagłębiem Sosnowiec, gdzie rozegraliśmy 83 minuty, uważam najlepsze z tych, w których ja prowadziłem drużynę, gdzie objęliśmy prowadzenie i jak gdyby w tym momencie zabrakło nam takiej tej koncentracji i myślę, że to spowodowało, że Zagłębie wykorzystało ten moment i to spotkanie z nami wygrało. Tak więc na pewno jest to taki pewna skaza, rysa na tym krótkim okresie czasu tych 9 spotkań, bo na pewno również ta nasza sytuacja w tabeli byłaby troszeczkę inna, ale myślę, że patrząc przez pryzmat tego, co zastaliśmy, w jakim stanie byliśmy w tym momencie, chciałem jeszcze raz podziękować chłopakom, bo to była ciężka, ciężka praca, ale mi się wydaje, że również w wielu tych spotkaniach, w wielu momentach pokazaliśmy takie to prawdziwe oblicze, co nie oznacza, że to jest już jak gdyby apogeum tego, co ta drużyna może grać, co powinna grać, jakie są oczywiście wymagania w stosunku do drużyny, do klubu i to, co przychodząc tutaj do Katowic, cel, jaki został postawiony, te półtorej roku pracy, gdzie za wszelką cenę chcemy walczyć o to, żeby awansować do Ekstraklasy, bo to jest czas niezbyt długi, ale wydaje mi się, że również Na przełomie tego czasu jesteśmy w stanie walczyć o to, żeby GKS naprawdę włączył się do walki o tą ekstraklasę. Z mojej strony to tyle. Wydaje mi się, że będzie nam łatwiej, kiedy będą konkretne pytania, to wtedy po prostu będziemy mogli już wchodzić w szczegóły. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz oddam głos menadżerowi GieKSy. Tu pojawił się tutaj na Bukowej razem w tym samym czasie, kiedy pan trener. Też proszę o podsumowanie tego okresu, który pan przepracował już przy Bukowej.
No tak jak tutaj trener wspomniał, jestem też bardzo zadowolony z tego, co zostałem i sytuacje, które zostały im przekazywane w momencie podpisania umowy tutaj i ze strony trenera, i ze strony prezesa są realizowane, także po tych 2 miesiącach jestem pełen optymizmu, jeśli chodzi o naszą pracę. No przez te 2 miesiące przede wszystkim chcieliśmy tutaj raz, że poprawić wyniki, dwa, uspokoić sytuację w szatni i przede wszystkim dobrze przeanalizować i dobrze ocenić piłkarzy, którzy są w tej chwili w kadrze, którzy byli zakontraktowani. I to był nasz podstawowy cel. Dopiero po tym okresie mamy wstępną diagnozę, wstępną analizę, jeśli chodzi o naszą kadrę. Także cieszę się tutaj niezmiernie z tego powodu, że bez żadnych roszad, bez żadnych korekt ten zespół był w stanie powalczyć o punkty, zdobyć w tych 9 meczach pod wodzą trenera Brzęczka 17 punktów. Także oczywiście, tak jak tutaj trener wspomniał po tym ostatnim spotkaniu, no jest duży niedosyt i wszyscy ten mecz pewnie będziemy długo pamiętać, natomiast wszystko jest przed nami i sezon się nie kończy. W czerwcu będzie odpowiedź na to, gdzie będziemy i my nie składamy broni. Naszym celem jest teraz każde kolejne zwycięstwo i dobra gra, a pewne rzeczy, pewne sprawy odnośnie kadry będą pewnie w najbliższym czasie wraz z trenerem korygowane.
Bardzo dziękuję. Oddaję głos Państwu i zachęcam do zadawania pytań.
Kamil Kwaśniewski, Gazeta Wyborcza. Trenerze, do pana pytanie, kiedy zespołowi nie idzie, no zastanawiamy się, co jest taką główną przyczyną tego. Czy dzisiaj z perspektywy czasu jest pan w stanie powiedzieć, co było tą główną przyczyną tych problemów GKS-u?
W którym okresie?
W tym okresie, który poprzedzał pana przyjście do zespołu.
Ja myślę, że nie chcę oceniać tego, co było przede mną. Na pewno ja myślę, że te mecze pod moją wodzą pokazały, że ta drużyna była z jednej strony dobrze przygotowana, bo na pewno nie był to problem fizyczny, ale tak już wielokrotnie Powtarzałem, to jest kwestia często tych pewnych oczekiwań, ambicji, później nieoptymalnego startu, jakichś porażek, to od razu powoduje, że zawodnicy, drużyna tracą pewność siebie i ta presja, która była bardzo duża i na pewno która jest i będzie coraz większa, w tym okresie czasu nie pomagała tej drużynie, tym zawodnikom. Ja się cieszę, że akurat przychodząc w tym trudnym momencie udało się dotrzeć do chłopaków, przekonać, dać im tą wiarę w swoje umiejętności, żeby po prostu później mogli to pokazywać na boisku i wielokrotnie na pewno to czynili. Ja myślę, że jeżeli popatrzymy na to również z perspektywy tego, że z tych 9 spotkań rozegraliśmy 6 na wyjeździe, tylko 3 u siebie, tak więc to też jest, myślę, że bardzo taki przyzwoity wynik, te 17 punktów. Biorąc pod uwagę również ten ostatni mecz w Sosnowcu, gdzie na pewno uważam przez większą część meczu to my byliśmy drużyną lepszą i dominującą, ale w piłce nożnej jest tak, że decydują później te bramki i ewentualne błędy, które przeciwnik wykorzysta, a my te błędy popełniliśmy w tych ostatnich 6-7 minutach, za co zostaliśmy ukarani, ale z drugiej strony myślę, że ta porażka będzie miała dla nas zdecydowanie pozytywniejszy wpływ na nasz dalszy rozwój. Co do tego jestem w 100% pewien.
To jeszcze jedno pytanie, już myślę, że do obydwu panów. Czy panowie wiecie już coś więcej na temat sytuacji Grzegorza Goncerza, na temat jego przyszłości? Może jakieś przecieki macie? Czy on zdecyduje?
Jest naszym zawodnikiem, tak więc to się nic nie zmienia. Ale może pan dyrektor.
Ale czy będzie, panie trenerze, za pół roku?
Nie, no możemy powiedzieć jedno, że Grzegorz, rozmawialiśmy z nim już w drugim tygodniu naszej pracy, przedstawiliśmy mu informację, że będziemy chcieli dalej z nim współpracować. Mogę powiedzieć, że klub GKS Katowice zrobi wszystko, żeby go zatrzymać, wszystko, co będzie w naszej mocy. Grzegorz dzisiaj otrzymuje propozycję nowego kontraktu i teraz sprawa już negocjacji i odpowiedzi Grzegorza. My tutaj po wspólnej, że tak powiem, opinii widzimy naszego kapitana dalej w zespole. To jest bardzo ważna postać, człowiek, który nie tylko na boisku, ale też w szatni daje wiele temu zespołowi, więc z naszej strony jest jak najbardziej odpowiedź jasna i klarowna. Chcemy, żeby został i zrobimy wszystko, żeby dalej grał w GKS Katowice.
Dziękuję.
Paweł Musiał, Dziennik Zachodni. Czy oprócz Grzegorza Goncerza macie już jakieś konkretne nazwiska piłkarzy, którzy przyjdą albo których ewentualnie chcielibyście wypożyczyć do innych klubów?
Jeśli chodzi o ten moment, no, trzech zawodników, których obserwowaliśmy, których oglądaliśmy troszeczkę wcześniej i braliśmy pod uwagę, obecnie z nami trenuje. To jest trzech młodych zawodników: Wojciech Hołański, stoper z Legii Warszawa, Konrad Andrzejczak, skrzydłowy Zagłębia Lubin i Mateusz Filipowiak, bramkarz, który jest obecnie zawodnikiem Jaroty. Jarocina, jest wypożyczony z Warty Poznań. Tych trzech zawodników urodzonych w 96 roku, czyli mogących jeszcze grać jako Młodzieżowiec w rozgrywkach pierwszej ligi będzie przez tydzień przez nas ocenianych i po tym tygodniu podejmiemy decyzję. Co do nazwisk, no tutaj przez 2 miesiące pracowaliśmy na to, wraz z trenerem przedstawiliśmy grupę piłkarzy, którymi jesteśmy potencjalnie zainteresowani. Natomiast są jeszcze ligi, które grają w Polsce, więc sytuacja do oceny i też do konkretnych rozmów będzie się odbywała zapewne w styczniu. No i tutaj zobaczymy, jakie będą nasze możliwości i jakie będą też odzew z drugiej strony. Wszystko, jeśli chodzi o transfery, jest koordynowane wraz z trenerem i jak gdyby tutaj mamy wspólną linię, że tak powiem, i wzmocnień, i pozycji, które chcielibyśmy jeszcze uzupełnić. Co do piłkarzy, którzy mają odejść, w tej chwili wszyscy piłkarze z nami zostają. Właśnie dzisiaj są testy, w których uczestniczą wszyscy piłkarze i decyzja co do zmian kadrowych piłkarzy, którzy obecnie są w kadrze GKS-u Katowice, zapadnie dopiero w styczniu, czy też w połowie stycznia. Także na dziś żadnych nazwisk, jeśli chodzi o odejścia piłkarzy z GKS-u Katowice, na pewno nie możemy podać. To jest po prostu zależne od tego, czy piłkarze inni, z którymi rozmawiamy, będziemy mogli ich zakontraktować i tak wygląda sytuacja.
Jacek Maczów, Radio Fest. Trenerze, jak pan tu przychodził, to były jakieś założenia, były jakieś plany. Co się udało zrealizować, z czego jest pan zadowolony, a co się nie udało w tym czasie zrobić?
Na pewno udało się zdobyć dosyć dużą ilość punktów, gdzie z tego miejsca 16, bardzo dla nas niewygodnego, jesteśmy na dzień dzisiejszy na miejscu 8, ale mówiąc oczywiście i oceniając tak obiektywnie, na pewno to nie jest to optimum, jakie sobie zakładaliśmy. Patrząc nawet przez pryzmat tych ilości spotkań rozegranych na boiskach przeciwnika, ale na pewno z jednej strony myślę, że w tym okresie straciliśmy najmniej bramek z wszystkich drużyn. Z drugiej strony ta liczba zdobytych bramek w tych 9 spotkaniach było ich 12, na pewno nie jest do końca zadowalająca, patrząc przez pryzmat ilości stwarzanych sytuacji. Tak więc na pewno ta nasza skuteczność jest to taki element, gdzie będziemy nad tym pracować, żeby to zdecydowanie poprawić, ponieważ myślę, że w kreowaniu tych sytuacji radzimy sobie coraz, coraz lepiej, gorzej w wykańczaniu. Na pewno również ten ostatni mecz w Sosnowcu pokazał, że w szczególności w pierwszej połówce, również w drugiej połówce mieliśmy swoje sytuacje, które powinniśmy wcześniej zakończyć zdobyciem bramki. Na pewno też byłaby inna sytuacja. I myślę, że to jest taki jedyny jak gdyby minus, gdzie można powiedzieć, że mogliśmy wyciągnąć jeszcze więcej, ale patrząc przez ten pryzmat miejsca i przede wszystkim sytuacji w szatni, w klubie, w drużynie, myślę, że te 2 miesiące Pokazały, że wybraliśmy odpowiedni kierunek i przede wszystkim również jak gdyby jest to pewne takie potwierdzenie tych zawodników, którzy są w naszym klubie, w naszej kadrze, że są to zawodnikami z umiejętnościami, z charakterami, bo ja powiem szczerze, przez ten okres 2 miesięcy ani razu nie mógłbym się zgodzić z opinią czy kibiców, czy wielu, którzy wcześniej twierdzili, że to jest drużyna bez charakteru, bez walki. Powiem szczerze, byłem z każdym dniem zmotywowany i pełen podziwu do zaangażowania na treningu, jak również w tych wszystkich naszych meczach ligowych, tak więc mam nadzieję, że drużyna to zrozumiała i oczywiście muszą sobie również zdawać sprawę z tego, że to już jest historia, że w tym biznesie nie liczy się to, co było wczoraj. Dla nas najważniejszą rzeczą jest to, co jest dzisiaj i to, co będzie jutro. I na pewno każdy również musi sobie zdać sprawę, że od tego 11 stycznia znowuż jest nowe po części rozdanie, nowe przygotowania i walka o to, żeby grać w pierwszym składzie.
Marcin Rusznicki, Gieksa.pl. Co dalej z Kamilem Dębkowskim? Czy on będzie...
Na tą chwilę jest jeszcze zawodnikiem wypożyczonym. Rozmawialiśmy z nim, miał być teraz z nami w treningach, ale ma kontuzję, tak więc na razie jest to przełożone.
Kiedy Gierczy z Paku mówił pan o takim planie, tym półtorarocznym czy dwuletnim awansu do Ekstraklasy. Myśli pan, że po tych udanych meczach ostatnich w tym sezonie to już może być możliwe? Bo to pewnie takie są oczekiwania.
Ja myślę, że na pewno jest jeszcze 15 spotkań do zakończenia tego sezonu, ale oczywiście my sobie również zdajemy sprawę z tego, że strata do pierwszego i drugiego miejsca 9 i 10 punktów jest dużą ilością punktów, którą ewentualnie trzeba nadrobić, ale my przede wszystkim patrzymy przez pryzmat tego, żeby odpowiednio się przygotować, żeby odpowiednio zwiększać naszą konkurencyjność w drużynie, jak również w tej lidze i myślę, że na pewno my będziemy robić wszystko, żeby jak gdyby zbyt szybko nas nie skreślano, ale zdajemy sobie sprawę, że na pewno przed nami w tabeli jest 7 innych drużyn, które mają więcej punktów i ta sytuacja, żeby walczyć o awans na pewno na wiosnę nie będzie łatwa, ale na tą chwilę z jednej strony czekamy na odpoczynek, później odpowiednie przygotowania. Piłka nożna z jednej strony uczy pokory, z drugiej strony pokazuje, że wiele rzeczy się może wydarzyć. My będziemy się koncentrować przede wszystkim na solidnej pracy i na każdym następnym meczu, który będzie dla nas ważny w perspektywie nie tylko tej wiosny, ale przede wszystkim również następnych miesięcy, a przede wszystkim całego następnego sezonu.
Macie już jakieś plany wyjazdowe, jakieś zgrupowanie? Gdzieś jakieś miejsce znaleźliście?
To znaczy, jeżeli chodzi o plany, cały okres przygotowawczy, oczywiście mamy to wszystko zabezpieczone. Pierwszy trening 11 stycznia, pierwsze zgrupowanie od 18 do 23 stycznia w Kamieniu, drugie zgrupowanie od 12 do 20 lutego w Uniejowie. Tak więc to są dwa zgrupowania, które będą nas przygotowywały w naszym kraju do wiosny.
Panie trenerze, tak się złożyło, że graliście przy pustych trybunach po decyzji wojewody. Czy paradoksalnie nie miało to dobrego wpływu na zespół, że było łatwiej troszeczkę tą presję i to ciśnienie z trybun, które było w momencie, kiedy przyszedł pan do klubu, ściągnąć z drużyny, tak? Bez tego bezpośredniego ciśnienia, które zawsze tam z Blaszoka miało miejsce.
To dopiero będziemy mogli sprawdzić na wiosnę, tak więc teraz możemy tylko gdybać, co by było, gdyby graliśmy bez kibiców w mecze, kiedy kibice z nami byli na wyjazdach, bodajże w Chojnicach i w Głogowie, tak więc ja myślę, że na pewno ja rozumiem kibiców, ale myślę, że również kibice będą zdawać sobie sprawę z tego, że drużyna potrzebuje, klub potrzebuje ich wsparcia, nie tylko w tych dobrych chwilach, bo to jest wtedy najprostsze i najłatwiejsze, ale w tych trudnych chwilach, które na pewno będą, bo w piłce nie jest tak, że wszystko idzie gładko. Ja myślę, że również kibice muszą sobie przeanalizować te ostatnich parę ładnych lat, jeżeli chodzi o to, co się działo w tym klubie, jaka była sytuacja, jakie były zawsze nadzieje. Później ta presja wywierana, do czego doprowadzała i gdzie GKS zajmował potem na koniec sezonu miejsce w tabeli. Tak więc myślę, że również kibicom bardzo zależy na tym, żeby GKS był w najwyższej klasie rozgrywkowej, ale to jest bardzo ważna rzecz wsparcia wszystkich tych, którzy są związani z tym klubem. I przede wszystkim w tych takich najtrudniejszych momentach, wtedy, kiedy drużynie nie idzie, kiedy ta drużyna potrzebuje wsparcia, bo każdy jak gdyby negatywny komentarz, czy też dodatkowa presja na zawodnikach, a nie wszyscy sobie z tym potrafią poradzić, no nie zawsze ma ten pozytywny wpływ na to, żeby ta drużyna grała lepiej i żeby pięła się w ligowej tabeli. Ja myślę, że wszystkim tym, którzy są związani z GieKSą, na tym zależy, żeby GKS był w czołówce tej pierwszoligowej, a nie w środku tabeli, czy też na końcu.
Dzień dobry do pana trenera, do pana dyrektora, przepraszam, menedżera. Jedno pytanie, pan powiedział o tym, że Grzegorz Goncerz, jak rozumiem, dzisiaj otrzymuje propozycję kontraktu, ale Grzegorz pewnie nie jest jedynym zawodnikiem, któremu kontrakt wygasa z końcem czerwca. Czy za Grzegorzem pójdą już panowie jakieś konkretne kolejne nazwiska?
Z wszystkimi piłkarzami, którym kontrakty kończą się w czerwcu 2016 roku, przeprowadziliśmy indywidualne rozmowy. Wszyscy piłkarze, którym wygasają kontrakty, określiliśmy wstępnie naszą wizję co do przyszłości każdego z tych piłkarzy, także nie ma żadnego piłkarza, który nie dostałby informacji. Mogę powiedzieć, że wraz z Grzegorzem na pewno podobna sytuacja. Dzisiaj też ofertę nowego kontraktu otrzymuje Rafał Pietrzak. I tutaj też z naszej strony jest jasna deklaracja, że chcemy, żeby Rafał Pietrzak był dalej z nami i to są dwa, że tak powiem, pilne tematy. To są zawodnicy, którzy tworzą jakość, którzy są w wizji trenera i o których będziemy walczyć. Ale po kolei, mówiąc Jeśli chodzi o kadrę zawodników, także jesteśmy zdecydowani co do Adriana Frańczaka, Łukasza Pielorza. Oni także dostali informację, że jesteśmy zainteresowani tutaj przedłużeniem umowy. I poszczególnie z wszystkimi piłkarzami określiliśmy dalej profil i sytuację, jaka będzie się klarowała. Niektórzy piłkarze otrzymali informację, no, że te pół roku będzie też dla nich ważne w kontekście dalszej współpracy, bo tak jak tutaj trener wspomniał, to jest biznes, to nie są żarty, my mamy poważne cele i też, żeby jakość zespołu poszła w górę, zdajemy sobie sprawę, że niektórzy zawodnicy będą musieli do nas dołączyć. Natomiast chcemy tutaj profesjonalnie podchodzić do tematu i z wszystkimi piłkarzami rozmawiać. Założyliśmy sobie coś takiego, że klub GKS Katowice będzie działał na tyle profesjonalnie, że każdy z zawodników będzie miał po prostu szczerze postawioną diagnozę i szczerze zopiniowaną jego postawę i tutaj spotykamy się wspólnie wraz z trenerem, asystentem, trenerem Mazurkiewiczem, z naszym analitykiem Michałem Siwierskim, także no, wszystkie te decyzje nie są, że tak powiem, podejmowane jednogłosowo, tylko to jest opinia większości ludzi i finalnie po prostu decydujemy co do przyszłości każdego z zawodników. Także, tak jak wspomniałem, na pewno do końca grudnia wszyscy zawodnicy zostają z nami. W styczniu będą zapadały decyzje, będziemy już budowali kadrę i zależy nam też, żeby już od tego pierwszego zgrupowania no, pojawili się nowi piłkarze, którzy być może zasilą nasze szeregi.
Obaj panowie spędziliście ostatnio czas w Ekstraklasie, tak? I chciałem was zapytać, jak z tej perspektywy oceniacie pierwszą ligę tak globalnie? Co was zaskoczyło in plus, co in minus? Czy w ogóle coś was zaskoczyło w tych rozgrywkach? Jeżeli chodzi o ich poziom, nie wiem.
To znaczy tak, ja ostatnio przeżyłem Ekstraklasę, przeżyłem również niższy poziom drugoligowy, tak więc teraz jestem w środku. Ja myślę, że na pewno patrząc przez pryzmat naszego klubu, jestem zbudowany organizacją, sytuacją, jaka jest na dzień dzisiejszy w tym klubie. I ja myślę, że również po tych na pewno zawirowaniach, jakie miały miejsce w poprzednich latach, GKS jest na dobrej drodze ku temu, żeby stał się wizytówką miasta z jednej strony, a z drugiej strony oczywiście, żeby grać w najwyższej klasie rozgrywkowej, bo takie miasto jak Katowice na pewno jak najbardziej na to zasługują. I oczywiście tradycja tego klubu. I ja myślę, że na pewno na dzień dzisiejszy my nie mamy się czego wstydzić i obawiać, gdybyśmy doznali tego zaszczytu szybkiego awansu do Ekstraklasy, że organizacyjnie sobie nie poradzimy. Oczywiście może kwestia, taka różnica największa to jest medialność i pokazywanie spotkań między na pewno NC+, a między Ekstraklasą a pierwszą ligą, tak więc to jest na pewno pewna różnica. No i na pewno Ekstraklasa jest to teren, gdzie o tym się ciągle mówi, pokazuje i tego nam w Katowicach na pewno brakuje i do tego będziemy dążyć, żebyśmy również byli na tym miejscu.
Poziom rozgrywek jakoś pana szczególnie zaskoczył, większość tych zespołów z czołówki na przykład.
Ja myślę, że na pewno pierwsza liga poszła do przodu. Poziom tych drużyn z czołówki na pewno nie ma już takich różnic, jak może to bywało w wcześniejszych latach. I myślę, że te drużyny, które awansują w tym sezonie, również te drużyny, które awansowały w minionym sezonie, pokazują, że sobie radzą bardzo dobrze w Ekstraklasie, tak więc myślę, że ta piłka jest bardzo wyrównana i przy odpowiedniej organizacji na pewno te drużyny, które awansują, nie będą stały na straconej pozycji i nie będą dostarczycielami punktów. Tego jestem pewien i myślę, że nie ma na pewno tak dużej przepaści, jeżeli popatrzymy może na tą czołówkę, chociaż patrząc na tabelę w Ekstraklasie na pewno te pewne tradycje zostały zaburzone, ale to z jednej strony pokazuje, jak ta piłka jest wyrównana i nie tylko wielkie kluby z wielkimi nazwami, z historią mogą być na szczycie, ale również ci, którzy robią odpowiednią pracę, którzy może nie mają takich dużych budżetów, ale działają bardzo profesjonalnie, mają dobrą politykę transferową i potrafili zbudować drużyny, które są jak na tą chwilę na pewno niespodziankami, takimi pozytywnymi i zastępują te drużyny, które w minionym sezonie były w pierwszej czwórce, tak więc to się troszeczkę poprzewracało, ale myślę, że również taka sytuacja jest większa atrakcyjność dla piłki.
Pan Dariusz mówił o tym, że Barańczak, Pielorz, Pietrzak i Goncerz. A chciałbym jeszcze dopytać o Olivera Prażmowskiego. Czy z nim też są prowadzone rozmowy, czy to w jaki sposób ma skonstruowany obecny kontrakt?
A kontrakt jest tak skonstruowany, że on zostanie przedłużony, także jeśli chodzi o Oliwiera Prażmowskiego, nie ma tutaj żadnego zagrożenia i będzie z nami w następnym sezonie także piłkarzem GKS Katowice.
Przedłużony niezależnie od ilości rozegranych spotkań?
Tam jest zapis dotyczący ilości spotkań, natomiast my jesteśmy przekonani co do jakości. Oliwier jest podstawowym zawodnikiem, więc jak gdyby tutaj odpowiedź jest jasna. Za kadencji trenera to był podstawowy nasz piłkarz, bodajże tylko jedna absencja wynikająca z problemów zdrowotnych, więc no nie, tutaj jest jak gdyby sprawa jasna i klarowna i tak jak wspomniałem, no, piłkarze, którzy grali zdecydowanie. Też jest kwestia taka, że większość piłkarzy dostała szansę od trenera, bodajże 15, w tym liczyliśmy, zagrał przynajmniej 90 minut, więc ten przegląd kadry w tym krótkim okresie był dosyć szeroki. Piłkarze dostawali szansę pod nieobecność za kartki, także no, mamy tutaj dużą, dużą jasność. Też bywaliśmy na meczach zespołu rezerw, gdzie grali piłkarze, którzy nie łapali się w danym czasie do osiemnastki, także ta ocena nie jest tylko poprzez pierwszy zespół, ale też poprzez zespół rezerw.
Pozwolę sobie zapytać jeszcze o tych zawodników testowanych, ale trochę w innym kontekście. To trójka jest z rocznika 9-6, czyli młodzieżowcy. To jakby określenie podstawowego dzisiaj problemu trenera, jeżeli chodzi o kadrę, że potrzebujecie młodzieżowca od razu do grania. I druga rzecz, jest wśród nich bramkarz. De facto byłby to trzeci bramkarz i trzeci młodzieżowiec w kadrze. Czy to jest też zabezpieczenie na wypadek powrotu czy wezwania Mateusza Kuchty do powrotu do Zabrza? Czy macie jakiś sygnał w tej sprawie?
No, my musimy rzeczywiście działać tutaj też z wyprzedzeniem pewnych sytuacji. Na niektóre sytuacje nie mamy wpływu. Ja wierzę, że Mateusz Kuchta będzie dalej naszym bramkarzem i jesteśmy z niego bardzo zadowoleni. Mamy bardzo utalentowanego bramkarza Kamila Główkę, tylko to jest to rocznik 99. Kamil ma jeszcze czas, żeby grać i w juniorach, i w zespole rezerw, także dostał teraz powołanie na konsultację narodową i to jest bramkarz, który cały czas z nami trenuje i no, będzie w GKS-ie i wiążemy z nim dużą przyszłość. Natomiast trzeba uczciwie sobie powiedzieć, że wymogi pierwszej ligi Ekstraklasy w tym momencie być może mogą być za wysokie dla niego, aczkolwiek to jest nasza przyszłość i na pewno w tego chłopaka inwestować będziemy. Jest jeszcze oczywiście Rafał Dobroliński, bramkarz, który jest tutaj bardzo, bardzo długo. Co do jego walorów też jest następne pół roku, żeby dał nam jasny sygnał do tego, czy będziemy dalej z nim współpracować. Jeśli chodzi o stronę mentalną i umiejętności, tutaj nie mamy żadnych zastrzeżeń, natomiast no, na dziś Mateusz wygrywa rywalizację, jest pierwszym bramkarzem i tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o te 9 meczów, które my prowadziliśmy, w których uczestniczyliśmy.
Ale sygnału z Zabrza na razie nie ma, że tam oni skorzystają ewentualnie z tej możliwości powrotu do
Górnik Zabrze ma bardzo dobrych trzech bramkarzy, tak więc myślę, że na razie nie będą potrzebować kogoś.
Statystycznie grali, zdaje się, tak, z różnym skutkiem, więc tam podobnym skutkiem.
Nie no, myślę,
Nie mamy żadnych sygnałów. Mamy jeden sygnał, że mają bardzo dobrych trzech bramkarzy, tak więc.
zresztą dokładnie tak trener Rożyński ostatnio wypowiadał się, że ma 3 wyrównanych bramkarzy i
A właśnie kwestia młodzieżowców, to rozumiem, że testowanie czy sprawdzanie tej trójki to właśnie pod tym kątem, że bo grał Szołtys de facto i grał Mateusz Kuchta.
A tak, ale mieliśmy tu prosta sytuacja, mieliśmy problem w momencie powołań na reprezentację Mateusza Kuchty. Chcemy zwiększyć rywalizację tych młodych, chcemy doprowadzić, żeby ten młodzieżowiec, no była walka też na tej pozycji, żeby to nie odbywało się z automatu, że mamy Mateusza, mamy Pawła i nie ma rywalizacji jak gdyby w tej kategorii, więc to jest pierwszy aspekt. Drugi aspekt, no chcemy też budować zespół w oparciu o młodych zawodników, którzy będą też dla nas stanowili przyszłość, więc to, że oni są młodzieżowcami, to wcale nie znaczy, że trener korzysta z jednego młodzieżowca. Były sytuacje, gdzie grał i Mateusz, i Paweł, więc jeśli ktoś będzie lepszy od piłkarzy, ale będzie dla trenera też lepszy wybór, większa możliwość dokonywania oceny i zmian w zespole. Także to tylko ma podziałać na wzrost rywalizacji i w kadrze meczowej, w kadrze zespołu GKS Katowice.
Czy oprócz Wojciecha Jurka jeszcze jakiś piłkarz dostał zgodę na trenowanie z innym klubem obecnie?
Wojciech Jurek nie dostał zgody na trenowanie, dostał tylko zgodę dzisiaj na odbycie meczu kontrolnego w zespole Nadwiślana. Jeśli w tej chwili była tylko jedna propozycja co do Wojciecha. Wojciech dzisiaj przechodził z nami testy szybkościowe, także po tym meczu, który zostanie rozegrany dzisiaj, on wraca normalnie z nami i trenuje dalej. Przyszła taka propozycja, my tutaj wspólnie z trenerem podjęliśmy decyzję, że umożliwimy takie testy, natomiast co do przyszłości też Wojciecha musimy poczekać i po sezonie podjąć decyzję.